Witajcie, z tej strony Scorpion. I mamy walkę. Dobra, ładnie tych załatwiliśmy. I oberwałem. Znowu. No, come on. Wow. Nie zdążyłem. Początek i nie najlepiej mi poszło. Haha. Chodźcie. Dobra, dostajesz bęcki. I ja też dostałem. Fuck. A mnie przygwoździł. Ale weszliśmy na niego. I napierdzielamy tego mega koksa. Dobra. I lecimy do tego. Dobra, jesteśmy znowu na nim. Ziomy przyszły. Czy tam przyszli? Nieważne. Tu PD nieźle może wpaść. O ile nie zginę. Więcej matka was nie miała? Fuck. Oberwał. No, jesteśmy na nim ponownie. No jebnij mu. Pięknie. Nie mi. Haha, oberwał. Znowu. Yes.
Dobra. Jeździmy jak na rodeo. Czyżby zginął? Nie. Teraz tak. Yeah. A. Akcja przednia. Była. Rzuci kolesiem? Tak. <laughs> Dostał tamten. A mi zajebał. No chodź tu duży, chodź. Nie ty. Gońcie się. Ładnie oberwałem. Za mocno się bawię. Dostał. A, on oberwał i ja jednocześnie. Mam cię. O tobie. Yes. Teraz wy tylko zostaliście. Dzięki, dzięki.
Nicely done, Bats. You deserve a prize.
No ba.
Your old pal, Commissioner Gordon. Say, he looks all run down. Let's pep him up.
Zostaw go.
No! Batman! Get away!
No ładnie.
Ooh, here we go. We're gonna have some fun now, kiddies.
To teraz my będziemy koksem.
You're trying to resist the change. That's not fair. Come on, get in. Oh.
Dobre, to było dobre.
So, you want to play hardball, Bats, do you? Your call. <laughs> Tickle, tickle. Oh!
Żartowniś z ciebie.
Oh, you're ruining my big night! Months of planning down the crapper. I just wanted to bring down your grim facade and for once let you see the world as I see it, giggling in a corner and bleeding.
Batman, nie poddawaj się. Żebyś wiedział.
But you've denied me even that. I have nothing to live for. So,
Wow.
Arkham Asylum remains under lockdown, its staff at the mercy of the rampaging inmates. Just 10 minutes ago, we received this taped message.
No to już jest telewizja, wszyscy wiedzą,
Greetings, Gotham! Joker here!
co tutaj się dzieje.
Arkham is mine! Soon I'll unleash madness untold onto the streets of Gotham. But first, direct your eyes to the rooftops and witness the final destruction of your dear Dark Knight.
We've been circling the tower since the... Wait, there! Joker is making his move!
Wow. A żeś się zmutował.
Showtime, Batman! Let's give the room something to talk about.
Rzuciłeś mną jak marionetką.
Two freaks in a fight to the death.
Tak.
<laughs>
Oła.
And for one night only, please welcome our special guest referee.
Bolało. Shit, shit, shit.
So, come on! Change! Get crazy. It's the only way to beat me.
Ale z ciebie brzydal.
You know you want to.
Tak, chcę.
You wasted the antidote on yourself?
Wow.
<laughs> Now that's funny.
No trochę. Ładny unik.
<laughs> Hysterical! But you still spoil my fun, and for that, I'll paint Arkham with your blood.
Nie twoje doczekanie.
Let's get ready to tango!
Blok więzienny. I mamy finałową walkę.
Think you can beat me? Don't make me laugh.
Boss Joker.
Excuse me, Bats. In you come, boys. I've softened them up for you.
No to napierdzielamy.
Here it comes. So, Mr. Referee, how was that round for you?
Co to za niespodzianki?
Beat off.
Więcej was tu nie było?
Dobra, ładnie oberwał. Ten też.
Hey, is that Jack Ryder's chopper I see?
O!
People of Gotham, enjoy your evening. It will be your last.
Na pewno nie.
When I'm done here, I will march on Gotham flanked by an army of brutal monsters. Ooh, sounds like fun, doesn't it?
No chodź tu, Joker. Przysyłasz ziomali, no dobra. Niech ci będzie. Co to?
This'll hurt.
Hehe. To było śmieszne. A mi zajebałeś.
Oh, that's gotta hurt.
Zginiesz za to.
You want some of this?
Wow.
Ooh, more helicopters? <laughs> How exciting!
Aha.
More newscopters? A little... Get off me!
Nic z tego. Lecisz.
When I get out of this,
I napierdzielamy. Ładnie ci energia zeszła.
give me your best shot, Bats!
A żebyś wiedział.
You ready for this, Bats?
Ła.
Oh, did that hurt? Good.
No, bolało trochę.
I'm out, Bats! My people need.
Fart.
Give him a kicking for me, boys! Yeah, I'm bored of him.
Nudzisz się? Tak mi przykro.
Mind your head, Bats! <laughs> I think that was my ride. Don't you, old man?
Ładny skok.
<laughs>
Mamy kolesi teraz z nożami jeszcze dodatkowo. Czyli takie utrudnienie.
This'll hurt.
No załatw ich. Te, mnie załatwią jeszcze, jak tak dalej pójdzie. A żem oberwał.
This'll hurt.
Dobra, dostał. Ja też. Mi zajebałeś, gościu.
I'll give you something for the morning news, Gotham.
A żem oberwał.
Batman has left the building. It's a shame, I know, but you shouldn't worry. You should run.
Spryciarz z ciebie.
Coming for you next.
Ale nie na długo.
Zwalam cię.
Are you doing? You'll die for this, Bat!
No i nawalamy. Bolało?
Bring it on!
Musiało.
You'll lose, and everyone will see.
Nie przegram. To tylko twój wymysł.
Back in a second. Bats!
Co masz jeszcze dla mnie?
Come in, boys. Knock him about a bit. I've got a city to address.
Ziomali, no dobra.
Look out! I think it's a unanimous decision. I am the greatest.
Oj.
Don't you agree, Commissioner?
Co to było za pikanie? Hehe. Małe combo.
Here it comes.
Shit. Fart, że uniknęliśmy tamtego.
You're in for a shock.
Hehe. Śmieszny ten jest dźwięk.
Jack Ryder, can you hear me?
Zabawny.
I've got a message for all my adoring fans in Gotham.
No, najebaliśmy mu.
Tonight, Batman will fall. I will drag his corpse through the streets and paint the... This won't stop me!
Zlatujesz na dół. Miły locik. Co się brechasz?
I can take it. I can take anything you throw at me, Bats.
Obetnij te pazury.
You can't beat me. I'm actually going to win. Ready for the next round?
Gotów.
Always.
What?
I'll never let you win. Never.
Piękny strzał. Achievement odblokowany.
Dad, thank God. I was so worried.
I'm fine, Barbara. The GCPD finally has control of the asylum.
Super.
Doctors are treating the injured, but it looks like it'll take some time.
No raczej.
All super criminals are back in custody.
Huh. Quite a mess in there. And the venom-enhanced inmates are returning to normal. Though for some, the process can be quite painful.
Wow.
Dad, how are you doing?
I'll survive. See you tonight, Barbara. Shame about your car. Can I give you a ride?
Thanks, Jim, but I have one on the way.
No, trochę szkoda Batmobilu.
Get some rest. You deserve it.
Stay safe, Jim.
O! No i szykuje się kolejna robota. I tak oto ukończyliśmy grę Batman Arkham Asylum. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Do następnego Pyknijmy w. Trzymajcie się. Cześć.